Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dziś pod Ministerstwem Spraw Zagranicznych, żeby domagać się polityki zgodnej z polską racją stanu w sprawie relacji polsko-ukraińskich. W ostatnim sprawie wypłynęła kolejna warstwa tych relacji, na którą jako jedynie zwracaliśmy przez długi czas uwagę, a mianowicie kwestia pamięci o ludobójstwie Polaków na Kresach i w Małopolsce Wschodniej. Ta sprawa wyniknęła, jak wiele na to wskazuje, być może przypadkowo. Myślę, że przeceniają polską dyplomację. Wszyscy, wszyscy ci, którzy uważają, że to jest jakaś korekta polityki, że to jest jakaś gra. Rzecznik Ministerstwa po raz kolejny swoją metodą od Sasa do lasa raz twierdzi, że tutaj państwo polskie czy kadra MZ są sługami narodu ukraińskiego. Tym razem z kolei żąda przeprosin od prezydenta Załońskiego. W rzeczywistości to, co zobaczyliśmy w ostatnich dniach, to całkowity brak koordynacji polityki na tym odcinku. Jest to rzecz, która nie jest dla nas niestety nowością. Wypowiedzi rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych, postawa ministra spraw zagranicznych i jego deklaracje, oraz deklaracje wiceministra spraw zagranicznych, który również w tej sprawie zabrał głos, czyli pana Piotra Wawrzyka, oraz polityka ośrodka prezydenckiego to wszystko kompletnie się rozjeżdża. Nie ma w tym żadnego wspólnego klucza, żadnej wspólnej strategii, poza może dobranie, robieniem dobrej miny do złej gry. A prawda jest taka, że ambasador Ukrainy bardzo jednoznacznie, bardzo ostro, bardzo arogancko odpowiedział na sugestię, która jest raczej oczywista. Raczej oczywista to znaczy, że ofiary domagają się upamiętnienia, a zbrodnia ludobójstwa domaga się przede wszystkim nawet przed przeprosinami, uznania, ekshumacji i pochowania ofiar, umożliwienia rodzinom upamiętnienia tych ofiar, a badaczom umożliwienia badania tej całej sytuacji. To jest blokowane. Kiedy prezydent Zeleński był w Polsce, ostatnio pojawiło się pół zdania w jego przemówieniu bez jasnego odniesienia do zbrodni wołyńskiej, do ludobójstwa na Polakach, ale o tym, że nie będzie blokad. My domagamy się bardzo konkretnych decyzji. Domagamy się tego od strony ukraińskiej i domagamy się jasnych deklaracji od strony polskiej. Domagamy się tego, by strona polska, czyli kadra Ministerstwa Spraw Zagranicznych, prezydent i premier e, przestali owijać w bawełnę i otwarcie mówili, czego strona polska oczekuje. Strona polska oczekuje odblokowania ekshumacji ofiar i umożliwienia zbadania e, szczątków ofiar we wszystkich miejscach, gdzie doszło do zbrodni. Tylko tyle i aż tyle. Jeżeli można badać ofiary ukraińskie w tej chwili w trakcie wojny, to można też umożliwić badanie ofiar polskich. Nie zależy nam, to bardzo wyraźnie trzeba podkreślić, na rozkręcaniu żadnej awantury. Ta awantura niestety od dawna wisi w powietrzu i to defensywne nastawienie strony polskiej, nieakcentowanie swoich interesów powoduje, że ta sprawa jest niezałatwiona. Ci wszyscy, którzy mówią, że w tej chwili nie jest czas na postawienie takich oczekiwań tej sprawy, powinni zadać sobie pytanie: jak to jest, że przed wojną, kiedy nie było tego całego napięcia e, związanego z napaścią Rosji na Ukrainę, też nie był czas. Kiedy będzie ten właściwy czas? No w naszej opinii dobry czas na akcentowanie tego, co z polską racją stanu, jest w każdym momencie. I to nie znaczy, że trudne sprawy zostaną załatwione od ręki z dnia na dzień. Nikt nas nie jest naiwny. Natomiast jeżeli nie będziemy mówić o tym, co jest polską racją stanu, jak ją rozumiemy, to po prostu nikt jej nie, nie będzie brał pod uwagę, bo tak działa polityka międzynarodowa, to, o czym się nie mówi, to czego się nie postuluje, jest odbierane jako nieistotne. I tu jest nasza ogromna pretensja do ministra spraw zagranicznych, tego poprzedniego premiera, lidera partii rządzącej i prezydenta, że nie mówią o tym, co boli polskie społeczeństwo, i na czym polskie społeczeństwo zależy, pomaganie konkretnym uchodźcom, wspieranie Ukrainy, żeby wygrała w wojnie z Rosją i postulowanie odblokowania ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej. To się nie wyklucza. Wybijmy sobie wreszcie z głowy, że musimy prowadzić politykę zagraniczną na zasadzie wszystko dla kogoś albo nic dla nikogoś. Od miłości do nienawiści. Polityka międzynarodowa nie jest obszarem budowania jakichś mitycznych przyjaźni. Polityka międzynarodowa jest obszarem załatwiania konkretnych interesów, które są w zainteresowaniu dwóch państw. Państwo polskie ma swoje interesy, państwo ukraińskie ma swoje interesy. One częściowo są kolizyjne, częściowo są zbieżne. Trzeba prowadzić dojrzałą, poważną politykę, w której my szanujemy sami siebie. Jeżeli my nie szanujemy sami siebie, to jak inni mają nas szanować? Dlaczego później mielibyśmy się dziwić, że ambasador Ukrainy traktuje z buta rzecznika Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jeżeli sami właśnie nie potrafimy mówić o tym, co jest nam potrzebne, przez rok milczymy, a później nagle żądania przeprosin. No przecież to jest skrajna niekonsekwencja. W pierwszej kolejności, podkreślam to jeszcze raz, oczekujemy odblokowania Ekshumacji ofiar wszędzie, nie w jednej wsi, co zostało podane przy współpracy prawej ręki premiera Morawieckiego, czyli ministra Dworczyka w Święto Niepodległości. Została podana w zasadzie polskiej opinii publicznej dezinformacja, Pozostało zostało podane, że jest odblokowanie, a później się okazało, że tylko w jednej wsi. I okazało się, że to jakaś prywatna fundacja to robi, a nie państwo polskie, ale MSZ był zaangażowany w nagłaśnianie tego. O co tutaj chodzi? Czy MSZ jest agendą e, robiącą. Dobry PR w stronie ukraińskiej, czy jest? Instytucją, która dba o polskie interesy. Oczekujemy odwrócenia tutaj porządku, przywrócenia właściwego porządku. MSZ ma dbać o realizację polskiej racji stanu. Jeżeli minister spraw zagranicznych, pan profesor Rał, nie ma na to ochoty lub nie ma do tego odpowiedniego temperamentu, czas na zmianę. Jeżeli cały rząd nie potrafi uporządkować wewnątrz siebie i przygotować w horyzoncie zbliżającej się lipcowej rocznicy rzezi wołyńskiej konkretnej, konkretnych oczekiwań do strony Ukrainy, no to może po prostu nie nadają się do rządzenia. I taka jest niestety nasza percepcja, niezależnie, czy weźmiemy kwestie właśnie rolne, czy weźmiemy kwestie polityki historycznej, czy weźmiemy kwestie jakiekolwiek inne. Oddaję głos Marcie Czech. Tak, szanowni państwo, pamięć tak okrutnie nie kłamie, jak śpiewała Zdzisława Sośnicka. Pamięć jest elementem naszej tożsamości. Bez pamięci nie wiemy, kim jesteśmy. I oczywiście po zmasowanej, słusznej krytyce ambasador Zwarycz skasował swój wpis, opublikował nowy, w którym w zasadzie nie wyczytujemy żadnych konkretów, a puentuje go w ten sposób. Jesteśmy otwarci na dialog, współpracę w sprawie historii, rozumiemy jej znaczenie, czcimy pamięć ofiar. Tylko że, proszę państwa, nie jest sprecyzowane, jakich ofiar, a doświadczenie nas nauczyło, choćby to sprzed roku, kiedy pan ambasador Ukrainy w Niemczech, Andrii Melnyk, nie precyzując, kto tu był ofiarem, ofiarą, a kto katem, wręcz odwrócił tę rolę na niekorzyść Polaków w sposób bezczelny. I łatwo to zakłamać, kiedy tego nie sprecyzujemy. A przypomnijmy, kim jest dzisiaj pan Andrii Melnyk? Jest już, co prawda, nie jest już ambasadorem Ukrainy w Niemczech, ale jest wiceszefem ukraińskiego MSZ. I tak, mamy wciąż do czynienia z pomywaniem historii i yy, yy. Tymi relacjami polsko-ukraińskimi, które nie są budowane naprawdę, wystarczy wspomnieć to, co poseł Bosak zaakcentował, czyli to, że strona ukraińska nie chce w ogóle uznać ludobójstwa Polaków przez Ukraińców na Włyniu. Uniemożliwia badania historyczne, naukowe, ekshumacje, a o zgrozo do tego jeszcze czci z wyrodnialców banderowskich, czy to w osobie samego Bandery, czy Szuchewicza i to na ziemiach polskich. Także jeśli nie powiemy tutaj, Stop. Jeśli nie podejmiemy się tego obowiązku dbania o pamięć, o, o tożsamość, o prawdę, no to w którym kierunku my idziemy? Takie pytanie kieruję do wszystkich Państwa. A chciałam jeszcze zawrzeć tutaj taki wątek bardzo osobisty, bo drodzy Państwo, ja znam tę historię ludobójstwa na Wołyniu nie z książek, nie z literatury, którą warto polecać nie, nie z filmów. Znam z opowieści Świętej Pamięci Dziadków i takie trzy obrazki moje rodzinne. Numer jeden. Dziadek był zwiadowcą i kurierem AK. Przebierał się za Ukraińca, chodząc w celach zwiadowczych do cerkwi na nabożeństwa. I nieraz słyszał z Ambony, jak Pop nawoływał, że kto ubije lacha, ten pójdzie do nieba. No, takie słowa, drodzy Państwo, nie mieszczą się w kategoriach naszej cywilizacji łacińskiej. Drugi obrazek. Dzieci, które ledwo odrosły od ziemi. Ukraińskie dzieci powtarzały swoim rówieśnikom po starszych rodzicach. Bo po starszych członkach rodziny będziemy rjezać lachów. No to, to również nie są nasze wartości. Nie można obracać tego kota ogonem ani kata nazywać ofiarą i odwrotnie. Ostatni obrazek: 17-letnia siostra mojej babci, która chowała się w zbożu przed banderowcami wraz z koleżankami nastoletnimi, dwiema, została brutalnie wypatrzona przez konnego jeźdźcę ukraińskiego i zamordowana w taki sposób, że nie wiemy gdzie, gdzie dzisiaj. Jest jej grup, i tak dalej. Także do takich obrazków, szanowni państwo, drodzy Polacy, macie w swoich rodzinach jeszcze, jeszcze troszkę i dbajmy o tę prawdę, która jest fundamentem budowania stosunków polsko-ukraińskich w naszej cywilizacji. To prawda jest ponad zgodą i oczywiście stosunki polsko-ukraińskie i zgoda między sąsiadami jest ważna, ale w naszej akcjologii, tej akcjologii wartości tomistycznych, to prawda jest ponad zgodą, i jeśli nie zachowamy tej kolejności, to nie będzie faktycznego. Porozumienia i tutaj wzywamy zarówno stronę polską, jak i stronę ukraińską do budowania e, porozumienia na prawdzie, a taka tylko, takie porozumienie tylko wtedy jest możliwe, kiedy obie strony tę prawdę uznają i nie jest to kwestia żadnych negocjacji, tylko po prostu uznania faktów. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. E, czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy i będziemy informować dalej o działaniach Konfederacji. Dziękujemy bardzo.